Cześć, dzień dobry. Zapraszam na czytanie na pełnię księżyca w Wodniku. O czym się dowiesz podczas tej pełni? Jeden, dwa i trzy. O czym się dowiesz podczas tej pełni? Co tutaj wyjdzie dla Ciebie? Dobrze. Jedyneczka. Co tutaj? I co tutaj chce być przekazane dla Ciebie? Myślę, że czeka Ciebie jakaś duża zmiana w życiu, jakaś mocna transformacja. Jeżeli coś się kończy, to pozwól temu. Nie trzymaj się uparcie czegoś, co nie ma solidnego fundamentu do tego, żeby mogło funkcjonować dalej w Twoim życiu. Może to tyczyć się relacji. Jeżeli jesteś w toksycznej relacji, podejrzewasz kogoś o zdradę, o nielojalność, nieuczciwość, o niefajne zamiary, wiele już wskazuje na to, że to nie jest odpowiednia osoba dla Ciebie, to puść ją wolno, a zobaczysz, że przyjdzie coś nowego. Tutaj też karty mówią, że coś w energii pracy może też się zmieniać. Podczas tej pełni księżyca możesz dowiedzieć się, że szykują się jakieś duże zmiany w pracy i tak jakby znów ten awans, ta szansa, możliwość może Ciebie ominąć. I tutaj karty mówią, zastanów się, czy warto tkwić w tym miejscu, które Ciebie cały czas ogranicza, yy, które nie widzi w Tobie potencjału. Ja tu widzę, że jak Ty podejdziesz tak bardzo zdroworozsądkowo i uczciwie yy, w stosunku do siebie, podejdziesz do wielu tych tematów, przemyślisz coś sobie, spojrzysz na chłodno i zauważysz pewne niedogodności, zauważysz, że w pewnych miejscach jesteś na siłę, bo tak wypada, bo tak należy, bo nie mam innego wyboru, bo ja się boję zmian. I jeżeli Ty powiesz, ok, podejmuję ryzyko, trudno, rzucam się na tą głęboką wodę, Wierzę, że wszystko zacznie układać się dla mojego najlepszego dobra, to te karty mówią, że dopiero w końcu zobaczysz, że zaczynasz być osobą docenioną w życiu. Ja tu mam dla jedyneczek przekaz taki. Idą zmiany w energii pracy. Możesz stracić pracę, możesz zostać nagle zwolniona, jedyneczko, w pracy, albo nagle ty z powodu jakiejś dziwnej sytuacji po prostu rzucisz tą pracę, dasz wypowiedzenie. To będzie niefajna atmosfera. Ale karty mówią, że tutaj jako niespodzianka idzie do ciebie w bardzo szybkim czasie, naprawdę bardzo szybko, w niewyobrażalnie szybkim tempie przychodzi do ciebie podpisanie nowej umowy i super nowa, fajna współpraca, pozytywna, fajna energia. Jeżeli jesteś w niezadowalającym związku, to karty mówią: odpuść go sobie, bo ten związek ciebie ogranicza. Otwórz się na coś zupełnie innego, nowego, ale najpierw pozwól sobie odżyć. Oczyść się z tej energii tego partnera, tej partnerki, tej bardzo toksycznej osoby, bo tu jest bardzo toksyczna osoba pokazana. Zacznij żyć pełną piersią, bez względu na to, czy jesteś panią czy panem. Ciesz się z tej wolności, ciesz się z tego życia, czerp z tego życia garściami i zobaczysz, jak w bardzo szybkim czasie przyjdzie do ciebie coś nowego, ktoś nowy, nowa, fajna relacja. Karty mi tu pokazują u niektórych z Was jakiś romans, ale on naprawdę przerodzi się w prawdziwe uczucie. Bardzo dobre wiadomości odnośnie pracy i zarabiania, ale to jest dla tych osób, które podejmą decyzję i powiedzą: ok, otwieram się na coś nowego i te nowe przyjdzie. Wielu z Was będzie wyswobadzać się z pewnych lęków, strachów, ograniczeń. Wy chcecie zmiany, Wy chcecie transformacji i Wy sobie na tą transformację pozwolicie. Wielu z Was pokazuje mi się jako osoby, które odrodzą się na nowo, które, które przejdą jakiś proces zmiany. I to jest piękne i to jest cudowne. Bardzo dużo wdzięczności, bardzo dużo radości przy Was widzę. Taka wychodzenie z takiego cierpienia mi się pokazuje, ale też możecie otrzymać zaproszenie na jakąś okoliczność, na jakąś uroczystość. Co tutaj jeszcze chce być przekazane na czas tej pełni? Tak, zamartwiasz się za bardzo, może jesteś w jakiejś energii żałoby, rozpaczy, gdzieś brakuje Ci tej takiej pozytywnej myśli, masz skupić się na odrodzeniu, na uzdrowieniu siebie.
Idzie do Ciebie miłość, idzie do Ciebie miłość, idzie do Ciebie mężczyzna, idzie do Ciebie kobieta, idzie, przychodzi do Ciebie fajny związek i mocna, taka wspierająca energia od kogoś, kto będzie darzył prawdziwym uczuciem. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. O czym się dowiesz podczas tej pełni? O czym się dowiesz? Co tutaj będzie się działo u Ciebie? Uważam, że przychodzą zmiany w pracy. Jeżeli jesteś osobą, która szuka pracy i jesteś na takim etapie, gdzie wybierasz spośród ogłoszeń i zastanawiasz się, w które drzwi zapukać, gdzie te swoje, gdzie te swoje C V wysłać, to karty mówią, wybierzesz mądrze. Wybierzesz mądrze, właściwy wybór będzie. Uważam, że czas tej pełni jest dla Ciebie owocny pod względem obfitości finansowej w podejmowaniu decyzji odnośnie pracy, zmian w pracy, zarabiania. Karty też mówią, że te osoby, które zajmują się czymś własnym, własnej działalności, jakieś tutaj wykonywanie usług przez internet, jakieś takie rękodzieła, czy cokolwiek innego, co jest związane z Tobą i bezpośrednio z klientem, takimi pojedynczymi osobami, to tutaj przychodzi do Ciebie owocny czas, fajny zarobek. Ja też widzę, że w jakiejś dziedzinie życia to Ty poczujesz się zwycięs- zwycięsko. Będziesz mieć powody do tego, żeby się już cieszyć i celebrować i świętować. Nie wiem, o co to chodzi, ale karty mówią, że jakaś do Ciebie przyjdzie myśl, informacja, znak, podpowiedź, że idziesz we właściwym kierunku, że już możesz się cieszyć, bo to, co obrałaś, to, co wybrałaś, wybrałeś, jest słuszne i to da Ci powody do świętowania. Trochę jeszcze jesteś w takiej energii bólu i cierpienia. Może jesteś po utracie kogoś, może przeżywasz jakieś rozstanie, jest tu żal, jest tu cierpienie, jest tu nieprzepracowana jakaś rana emocjonalna, która siedzi, która boli, ale karty mówią, daj sobie na to czas. Małymi kroczkami dojdziesz do sukcesu. Zobaczysz, że uzdrowisz swoje serce. Ono potrzebuje jeszcze troszkę czasu u Ciebie.
Jeszcze to nie jest ten moment, że w stu procentach będziesz gotów, gotowa komuś wybaczyć, darować komuś jakąś winę, jakąś krzywdę, ale to przyjdzie. Mądre decyzje do Ciebie przychodzą. Patrzysz przyszłościowo, nie oglądasz się już za siebie i to jest cudowne i to jest piękne. I fajne, owocne współprace mi się pokazują. Dobry czas na rozwój duchowy, na wiedzę, na korzystanie z tej wiedzy, na dzielenie się tą wiedzą, tak? Może jesteś kimś, kto po prostu dobrym coachem by był, dobrym mentorem, kimś, kto dobry przykład by dawał ludziom do zmian. Jeżeli czujesz to w sobie, to wychodź z tym do ludzi. Ta pełnia w wodniku daje Ci taką możliwość, gdzie Ty możesz być jakimś psychoterapeutą, coachem, kimś, kimś takim, kto może wspierać pogubione dusze, chyba że to Ty poczujesz jakąś silną więź do kogoś, że z kimś bardzo rezonujesz i będziesz chciał, chciała skorzystać z takiej psychoterapii, psychoanalizy u kogoś. Jeżeli tak, to pozwól sobie na to. Tutaj trochę jest uczuciowo i związkowo, trochę jest kiepsko. Tu trzeba nad tą relacją międzyludzką trochę popracować, ale też nad miłością do siebie. Ty masz być sobą, ty masz nie udawać nikogo. Bo możesz być w takiej energii, gdzie przez chwilę udajesz kogoś, ukrywasz swoje emocje. Nie rób tego sobie. Planuj sobie ten czas, bo on ci bardzo szybko minie i podejmuj decyzję, bo to jest ten moment, kiedy naprawdę możesz podjąć ważne życiowe decyzje w swoim życiu. Ja tutaj czuję mocny zastrzyk i wzrost finansowy. I, i to jest dobry czas na przepracowywanie lekcji, trudnych lekcji, trudnych doświadczeń życiowych i na wychodzenie z takiego niedostatku wszystkiego pięknego. Trójeczka. Przekaz na pełnię w wodniku. Co tutaj wyjdzie podczas tej pełni? Co tutaj idzie? O czym się dowiesz? Co do Ciebie idzie? Co do Ciebie przychodzi? Tak? Nie no, piękny przekaz, piękny przekaz. Jeżeli Ty poszukujesz pracy, to działaj, działaj podczas tej pełni. Działaj już przed pełnią, działaj podczas tej pełni i działaj w ciągu kilku dni po pełni. Bo tutaj owocne, owocne współpracy. Nie no, po prostu, no ja nie wiem, co mam tu powiedzieć, to jest tak pięknie, dobre wiadomości odnośnie pracy, zarabiania.
Dużo siły, dużo odwagi i pokonywanie barier, pokonywanie przeszkód w zarabianiu. Może postanowisz otworzyć, patrz, tu nawet jest pełnia księżyca. Może postanowisz otworzyć własną działalność. Może gdzieś boisz się tego, od dawna to odkładasz, to karty mówią, to jest ten czas. Idź w tym kierunku, nie patrz na nic, nie słuchaj nikogo innego, tylko działaj tak, jak ty to czujesz. Jeżeli to, tobie intuicja podpowiada, tak, mm, działaj, otwieraj działalność, twórz, dziel się swoimi pomysłami, projektami, sposobem na życie, to rób to, to rób to. Jeżeli poszukujesz pracy, przychodzi do Ciebie oferta współpracy, dobre wiadomości zwrotne, wchodzisz w to i super zarabiasz. Jeżeli mm, pracujesz, to w jakiś cudowny sposób możesz zostać osobą tak jakby bardziej dowartościowaną. Tu może mm, coś finansowo więcej do Ciebie przyjdzie, może jakiś taki dodatek, nie wiem, czy jednorazowy, czy podniesienie pensji, awans, ale jakiś tutaj dodatek mi się przy Tobie pokazuje. Bardzo obfite pomysły, płodne pomysły, dobre pomysły. Będziesz taką osobą brzemienną w pomysłach na temat swojego życia. Karty też mówią, że podczas tej pełni pokazuje mi się u Ciebie jakiś fajny zabieg kosmetyczny, kosmetologiczny, może coś z fryzjerem w tle i to będzie dobry. To będzie dobry pomysł, żeby skorzystać z tego, bo będziesz z efektów zadowolona, trójeczko. Ja też tutaj widzę, że do niektórych z Was może przyjść ktoś z uczuciem. Jeżeli brakuje Tobie w ostatnim czasie, a jesteś w relacji tego uczucia, tego romantyzmu, tej miłości, tej wrażliwości, to karty mówią, że tak jakby poprzez myśl intuicyjnie ten partner czy ta partnerka wyczuje, że Ty potrzebujesz tej miłości więcej i będzie Ciebie tak jakby bardziej obdarowywał miłością. Osoby wolne, single mogą dostać prezent od kogoś, od jakiegoś adoratora. Tu się pokazuje adorator, który podkochuje się już od dawna i on w końcu może Tobie coś wręczyć, może kwiaty, może cokolwiek innego, może zaprosi Ciebie gdzieś, może w końcu wyśle Ci jakąś miłą wiadomość. Ale co tutaj mi się nie podoba, to to, że czasami za bardzo będziesz trochę w swojej głowie siedzieć i tam jeszcze gdzieś tą dziurę wiercić tym, tym trudnym myślom. Tu się pokazuje pięknie, sielankowo, ale jeszcze czasami ten umysł będzie tam próbował grać, a to rolę ofiary czasami, a to powracanie do jakichś dziwnych, trudnych myśli. Nie rób sobie tego. Praktykuj wdzięczność, Ciesz się z życia, raduj się z życia, bo przychodzi do Ciebie świetny czas na to, żeby w końcu poczuć się osobą bezpieczną, zaradną, szczęśliwą, zadowoloną, pewną siebie. To jest też bardzo dobry czas na takie mistyczne działanie, na oczyszczanie energetyczne. Zrób sobie oczyszczenie energetyczne albo idź do kogoś, kto się tym zajmuje. To jest bardzo dobry czas na to, żeby skorzystać z ognia, z tej energii ognia, może reiki, jakieś doładowanie tą energią reiki, bioenergioterapia. To jest dobry czas, żeby może oczyścić się ogniem, zapalić sobie świecę w intencji oczyszczenia. Tak, no takie tutaj informacje popłynęły. No dobra, no to co jeszcze? I jakiś taki szczęśliwy dom. Dom pełen ludzi, uśmiechniętych, radosnych, taniec, muzyka. Stwórz sobie taką energię, włącz sobie super fajną muzykę, podczas której będziesz biodrami ruszać i uśmiechać się. I co tutaj jeszcze chce być przekazane? No fajny czas do Ciebie idzie, ale jeszcze gdzieś czasami, tak jak powiedziałam, to zamartwianie się może się wkradać, ale Ty masz otwierać się na zmiany, na nowe początki, ogromne wsparcie do Ciebie idzie, anielskie, ale też ktoś może być takim kimś, hmm, człowiekiem w ludzkim ciele, ale tak naprawdę jest tym aniołem w ludzkim ciele i fajne porady przyjacielskie, fajne wsparcie od rodziny, od bliskich. Będziesz to czuć, będziesz to czuć i będziesz mocno z kimś rezonować i tworzyć fajne pomysły na przyszłość. Przepiękna energia. Życzę Wam tego z całego serca. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam.